Mecz numer trzy w tym best of five, czyli do czterech wygranych. Aktualny wynik to jeden do jednego, a jeżeli nie wiecie, kto gra, no to cóż, po prawej stronie jest S T Bomber, gracz z Korei, jego teammate S T Life, więc z lag. Ktoś pisze, że lagi, musimy przez to poczekać chwilę. To jest wszystko na, na żywo, jakby ktoś nie wiedział, mimo że jest nagrywane na YouTube'a, to impreza jest na żywo rozgrywana na serwerze koreańskim. Czyż to nie jest piękny serwer koreański? Gra dwóch Koreańczyków, komentuje Polak, Niemiec po angielsku, który przy okazji jest też, komentuje to Polak po polsku, Niemiec, który jest w Korei, po angielsku to komentuje. A płaci za to wszystko rosyjska firma. Skąd? Nie wiem. Czy Czarna Wołga po mnie przyjedzie? Może. Nie mam tej stuprocentowej pewności. Miejmy nadzieję, że nie. Rosyjski stream właśnie wyszedł i musimy jeszcze sekundę poczekać. cztery tysiące za miejsce pierwsze, za miejsce drugie dwa tysiące dolarów. W oczekiwaniu na rozpoczęcie tej gry ja chciałbym powiedzieć, e, iż zapraszam do subskrypcji kanału na YouTubie, do lajkowania i tak dalej. One by one, wychodzimy jeden za drugim, żeby wiedzieć, kto laguje, co? Aha, jasne, już ja wyjdę. Żebyś się nie zdziwił, jak ja wyjdę z gry Bomber kontra Life. Będziecie mnie musieli tutaj dzikami odciągać. <laughs> Dobra.
Game resumed.
Okej. <laughs> Okay. Dobra, więc ktoś wyszedł, może to był ten ktoś, nie wiemy kto, ale to na pewno nie byłem ja, bo ja dzisiaj nie laguję. Zaczynamy od tego, po prawej stronie jest Bomber, po lewej stronie jest Life, a jakby ktoś nie wiedział, co to jest za mapa, to jest taka mapa, że ja mam aż ochotę na truskawki i arbuzy, bo to jest Fruitland. Proszę Państwa, świat owoców. Mapa stworzona na cześć Fruit Dealera, więc je, je, je i o to chodzi. To jest właśnie sympatyczna, bardzo sympatyczna mapa. Też nie można mówić, że nie jest zbalansowana, bo nie ma tu nad niej jakichś wielkich problemów. No Zerg trochę ma zabawy z trzecią bazą. Do trzeciej bazy jest, są oczywiście dwa wejścia. Jedno wiedzie prawie, że przez tutaj naturala. W sumie, wow, my sobie tutaj gadu gadu, a Bomber robi Turaxa, więc jakoś jest best of seven. W pierwszej grze mieliśmy six pula, a teraz Turaxik dwa, jedenaście dwanaście ze strony Bombera. Life przyjmuje już sobie tutaj haczerkę, wysłał tym razem coś na scout? No nie bardzo. Pytanie jest tego rodzaju, czy ten Overlord zobaczy, co się dzieje? Overlord powinien zobaczyć, Overlord będzie wiedział, chyba że się tutaj zatrzyma.
Zatrzyma się w takim miejscu, że może być na styk. Oj, to będzie bardzo, bardzo bliska akcja, jeżeli uda się zauważyć te turaksy. A Darajot skręcił! Skra widzi jednak, jak mało brakowało. Zauważył już, wie czego się spodziewać, wie i teraz próbuje jeszcze uciec tak, żeby bomber nie widział, że, żeby bomber nie wiedział, że on wie. Czy bomber wie, że przeciwnik to wie? To jest bardzo dobre pytanie. Mam wrażenie, że może nie, wi- nie wiedzieć, chociaż teraz już na pewno wie, że on wie, bo ten pokazał, że wie, wysyłając trzy dronki do tego wszystkiego. No i zaczyna się tak zwana ostra zabawa. W to jak lepiej to wszystko zagra. Ważne, aby żadna S C V nie została tutaj zabita. Nie może być S C V, S C V nie mogą ginąć. S C V muszą się tutaj ewakuować, bo ktoś musi budować bunkry. W tej sytuacji kolejne Marinesy się pojawiają. Na razie jest, jest sześć lingów w drodze, drony naprzód. No i co, S C V nie może sobie nawet tej ekspansji postawić nigdzie, biedna. Nie ekspansji, a bunkra. Bo powinien już zacząć coś takiego robić, oczywiście, żeby gdzieś tutaj przy okazji, to byłoby dobre miejsce, żeby można było się tutaj gdzieś pochować przy okazji. Sześć lingów w drodze, o tym nie zapominajmy. Próbuje tutaj bomber chyba jednak odpuści sobie to. Tak, też jest, odpuści sobie bunkry i zabiera wszystkie swoje S C V do walki, tylko nie da się otoczyć. Life bardzo ładnie złapał, złapał tej Marinesy przeciwnika. Trójka Marinesów jest w drodze, no i tak te cheesy działają, a raczej nie działają, bo większość S C V-ek została właśnie zabita. jedenaście do ośmiu, G G. Tak więc ja ci z X-Poolem, Timmy Turaxem, ja nie wygrywam, ty nie wygrywasz. Cheesy to nie jest to. No więc szybciutki dzisiaj mecz. Do usłyszenia, do zobaczenia na YouTubie. Cześć! Zapraszam na króciutką przerwę na streamie.